Witam, witam, witam w kolejnym odcinku otwierania skrzyneczek aż po rękawiczki. Czy dzisiaj sklaczujemy i dostaniemy coś lepszego niż niebieski skin? Ja nawet już nawet nie chcę tych rękawiczek. Czy nawet ja chcę po prostu coś lepszego niż niebieski. Ach, tak blisko. Już widziałem fioletowy, ale chociaż prosto z fabryki, ale skrzynia odrzutu. No może złoty 20 będzie kosztować. Jakby to była skrzynia ukąszenia węża, to wtedy może by kosztowało z 3 złote. No może z 5 zł. Ale jak odrzutu, to tam dobra, złoty 80. To będzie, no, złoty 80 to będzie kosztować. Prosto z fabryki Galil, niszczyciel. Nazwa nieadekwatna do skina, mam wrażenie. Już tego, że to jest Destroyer. To jest tak nieadekwatne. Skin, który mógłby być jasno-niebieski, nie taki zwykły niebieski, tylko jasno-niebieski. Ale się nie udało. A to oznacza, że widzimy się ponownie jutro. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!